Pacjent ma prawo do świadczeń zgodnie z aktualną wiedzą medyczną i z należytą starannością. Pacjent ma prawo do tego, aby ta opieka była na jak najwyższym poziomie, aby intymność i godność pacjenta była szanowana. Niestety zdarzają się takie sytuacje, gdzie pomimo najlepszej wiedzy, najnowocześniejszych metod leczenia, kres życia dobiega końca. Wówczas pacjent ma prawo do tego, aby to leczenie wspomagało go w tym procesie, aby ta agonia przebiegała jak najłagodniej, aby ból był leczony. Niestety jednak czasami bywa tak, że prowadzenie takiego leczenia w sytuacji, kiedy ta agonia już nastąpiła, prowadzi do czegoś, co nazywamy terapią daremną. Terapią, która przynosi tylko ból i cierpienie, a nie przynosi ukojenia. Stąd też w grupie wybitnych ekspertów, bioetyków, profesorów, lekarzy powstał dokument. Powstał dokument w Biurze Rzecznika Praw Pacjenta, dokument właśnie w sposób szczegółowy zajmujący się kwestiami terapii daremnej, zajmujący się tym, do czego my jako pacjenci mamy prawo, do czego my jako ludzie mamy prawo w sytuacji, kiedy właśnie nasze życie zbliża się ku końcowi. O tych szczegółach przeczytacie Państwo w dokumencie, który znajduje się na stronie Biura Rzecznika Praw Pacjenta.